Skorzystam dzisiaj z regionalnej receptury na świetną zapiekankę z kaszy pęczak i suszonych owoców. Zrobię kanapkę z moim ukochanym boczkiem, który upiekę na słomie zgodnie z lokalnym przepisem. Ale na początek puszczę wodze fantazji, przygotowując żeberka pieczone pod kołdrą z suszonych owoców. Według mojego przepisu. Ja z suszonych owoców zrobię przepyszny, aromatyczny mus, którym nasmaruję podczas pieczenia całe moje mięsiwo i spowoduję, że powstanie taka pyszna, chrupiąca skórka. Oj, wiem, że wam ślinka cieknie, mi zresztą też, więc zabieram się za żebra, by jak najszybciej je wpałaszować. Aby żeberka były jeszcze smaczniejsze, jeszcze bardziej soczyste i delikatne, umieszczę mięso w solance na co najmniej dwa dni. Solankę przygotowuję z ziela angielskiego, dosyć spora ilość liścia laurowego. Na tą ilość wody mniej więcej pół szklanki soli. Skąd każdy ma wiedzieć, ile dodać tej soli? Otóż jest taka fajna, szybka metoda. Na jajko. Jeżeli jajko tonie, to znaczy, że soli jest jeszcze za mało. Musi jej być tyle, aż jajko wypłynie. Ja najpierw rozpuszczę tą, którą mam na dnie. I spójrzcie, jajko wypływa do góry, czyli stężenie soli w wodzie jest idealnie, by zamoczyć w niej te pyszne, soczyste żeberka. Metody są dwie. Jedni wrzucają mięso do zimnej solanki. Ja natomiast wrzucam do ciepłej. Chcę, żeby z zewnątrz na mięsie ścięło się białko. Natomiast żeby proces tego kruszenia mięsa w środku zachodził dopiero później. Odstawię teraz mięso na bok. Moje żeberka teraz będą przez dwa dni sobie tam stały. Wiecie, co to znaczy? Że przez najbliższe dwa dni nie będę myślał o swojej ukochanej, tylko o tych żeberkach, które dopiero za dwa dni zjem. Ja tu już oczywiście mam żeberka, które zamarynowałem sobie dwa dni wcześniej. Teraz je muszę dokładnie opłukać z solanki. Spójrzcie tylko, jakie żebra mają piękny, lekko szary kolor. To znaczy, że ta solanka weszła już w głąb mięsa. Teraz układam je w brytwance, a cały aromat nadam dopiero im tym swoim owocowym musem. Dlatego teraz wędrują do pieca. dwieście stopni, około czterdzieści minut, żeby się ładnie przyrumieniły, a mięso w środku już lekko doszło. Sos, który tutaj przygotuję, jest taką moją kolejną polską wersją słynnego amerykańskiego barbeka, w którym oczywiście wyczuwalne są wędzone i suszone owoce. Ja jestem w Polsce, więc sos zrobię na przepysznych, suszonych śliwkach. Ich aromat jest niepowtarzalny, a jeżeli jeszcze uda wam się kupić wędzone, to danie dostanie jeszcze większego kopa. Do śliwek dorzucę teraz delikatnych jabłek. Całość zaleję piwem porter. Bardzo fajne połączenie. Aby nadać bardziej wędzonego smaku mojemu sosowi, dodam wędzone papryki chipotle. Cebuli nie będę ani smażył, ani prażył, po prostu dodam surową.
Do wykończenia sosu pozostał mi już tylko sok świeżo wyciskany z pomarańczy. Po zmiksowaniu te składniki się bardzo fajnie połączą i stworzą jeden harmonijny, pyszny smak. Widać, że część płynu odparowała. Teraz muszę go zmiksować na jednolitą masę. Konsystencja idealna. Moje żebra już wyglądają naprawdę klawo. Lekko przyrumienione, tłuszczyk spłynął do brytwanki. Teraz posmaruję je obficie sosem i wsadzę do ponownego zapieczenia, aby skorupka idealnie była chrupiąca. Właściwie to ta kołderka, żeby była chrupiąca. A ja zajmę się fajnym i prostym dodatkiem. Czas na chrupiący dodatek. Chipsy z ziołową nutą. Do wykrojenia chipsów używam takiego poręcznego urządzenia zwanego mandoliną. Bardzo łatwe w obsłudze, a spójrzcie, jakie daje rezultaty. Jak inaczej wykroicie takie cieniutkie chipsy? Hmm? Teraz ziemniaki wrzucam do wrzącej wody, aby się delikatnie obgotowały. Dzięki temu moje chipsy będą dużo bardziej chrupiące. Oczywiście wodę jeszcze muszę posolić. Sparzone ziemniaki przerzucam teraz do zimnej wody, by je zahartować. Tylko jeszcze delikatnie osuszę ziemniaki na papierze, żeby mokrych nie wrzucać do oleju. Wtedy ten olej zacznie mi tutaj tańczyć po całej kuchni, a nie daj Boże jeszcze spowoduje pożar. Ponownie muszę je odcedzić z oleju na papierze, ale sami widzicie, że chipsy wyszły rewelacyjnie. I po co chodzić do sklepu i przepłacać za kartofle? Sami możecie zrobić sobie takie pyszne chipsiki w domu. Potrzebuję je posypać odrobiną soli i świeże zioła. Tymianek i odrobina oregano. Chipsy gotowe. Czas na gwóźdź programu, czyli żebra. <laughs> Oh my God, jakby powiedzieli nastolatkowie. Mam w ręku dwa obrzydliwie piękne kawałki soczystego mięsa. Zresztą spójrzcie sami, bo to jest nie do opisania. One pachną, one wyglądają, a jeszcze lepiej na pewno smakują. Mięso idealnie odchodzi od kości. W ogóle mi niepotrzebne są te widelce. To jest właśnie to, co Jakubiak kocha najbardziej. Kawał mięcha i kartofle.